Jom siemano, z tej strony Maksio. Dzisiaj wykorzystamy trzy deki, tak, jego deku. Musi się tylko przejrzeć. Wiem, że w ostatnim deku trochę coś pomieszałem, patrzcie. Znaczy ja ich jeszcze dodam. Miały być inne postacie, ale jeszcze dwóch mi brakuje. Prawdopodobnie muszę mieć dwadzieścia cztery, żeby to zrobić. trzy razy osiem to jest dwadzieścia cztery, tak? Tak, dwadzieścia cztery to jest. Normalnie nie umiem tego policzyć. Nie umiem tego normalnie policzyć. Mam dwadzieścia dwa posta- dwadzieścia dwie postacie, a to musi mi wystarczyć na trzy deki. W sensie, dlaczego ja to obliczyłem? Co jest ze mną nie... O. Dobra, już nie, dobra, już nie będziemy gadać. Na początek bierzemy pierwszy dek. Zobaczymy, jak nie będzie się grało. Więc zaczynajmy. Zobaczymy, jak nie będzie się grać. O, właśnie zapomniałem. On ma tego! Nie, on musi mieć te... On tego dobrego musi mieć. On tego musi mieć. Jest ten dobry, a go nie mam. Jak on go, może go już mieć? Wiecie, niesprawiedliwe. Okej, dobra, postawię sobie tego. On tego jeszcze Gianta postawił. Nie, nie no. Przedstaw się. Mój mała. Dam, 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 dam. Kurilin. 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 No nie no. <laughs> Ui, muska, bre. Bla, Bądź dobra. Bądźcie dobra. Ori. Onri nam przygotuje. Idzie. Idzie. Bam, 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 bam. Goblin Barreli są dobri. Oni są epikami. Dlatego dobrzy są. W sensie, patrzcie. Zjadł go, co nie? Ja nie jestem ucieszony, co nie? Dziękuję, gościu, że go dużo razy nie postawiłeś. Jedną koronę i trzydzieści pucharków. Jedna korona mi się przyda, jestem królem teraz. To wszystkie daję otworzyć, nie mogę otworzyć wszystkich. Nie da chyba komuś to powiedzieć. Dobra. Drugi. Oni w ogóle mnie zaatakowali, patrzcie! Zaatakowali mnie! Klaszka. Szybko na niego! Ej, ty malutka! No przestań. Trzeba na ciebie kogoś nasłać. Może te, ten typiarz na ciebie coś, coś ci powie. Co ty? Co ty będziesz mi go zjadał? O nie, ja nie pozwolę zjadaczem być. Za, ja ci zjadacza mogę postawić. No na zjadacze mi... Zjadaczy mi kilka zjadł. Nie można mi zjadać zjadaczy, bo zjadacze zjadają zjadacze. No, co ty tak myślisz? To jakiś jak kanibal? Co to jest w ogóle? Dobra. Postaw go. Mega śmiocka. Wow! Ej, patrzcie na to teraz.
Weź przestań, e, zaraz się widzimy. Gdyby musiałam ich się pozbyć, ale, kole, ale kolejna fala na mnie jedzie teraz. Weź coś zrób w ogóle. Nie wiem, rób coś. Duża armia idzie, musicie to zobaczyć. E, jednak nie musicie patrzeć na to. No! No! Dobra, ten deck był trochę słaby. Teraz ostatni deck. Musi być ten... No, snobowski. No, trochę nobowski. Nie powiem, że jest jakiś najgorszy, ale trochę nobowski. Cztery postaci na, na ósmej. Trzy postacie na siódmej, a jedna na piątej. Dobra, już nie będziemy gadać. Okej, patrzcie, teraz sobie tych postawiłem. E, trochę ich robiłem. Gdzie zrobiłem? Co tu się dzieje? Pekka! Mini Pekka! Pekka jest lepsza, nie jakaś mini Pekka tam. Pekka, uderz go! Nie robi mi wieżyczki, hehe. Dobra, to nie będzie jakieś szczęśliwe dla niego. Postawię mu, żeby było mu łatwiej. Zużyję sobie pięćset eliksirów dzięki. Co ja zrobiłem? Co ja zrobię? To jest głupie. To jest głupie. Dobra. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam, mi się teraz chciało, wiecie. Wiecie, do kibelka nie będę szedł. Co jest nie tak? Yy, widzimy się, jak on dotrze tutaj. Słuchajcie! On już dotarł tutaj. I to jest niewybaczalne. Zobaczcie, co się tu dzieje. A ja mu jedną wieżę zbiłem. Co się stało? Nie. Nie, trzeba cię pokonać w ogóle. No to jest tak specjalnie zrobione.
Walkirii teraz nie, pekkę postawię. Mini pekkę. A dlaczego nie? Okej. Fajnie nawet. Nawet bardzo fajnie. Jestem najlepszy w tą te klocki jestem. Nigdy mi żadnej wieży nie zbijecie. Jestem numerem jeden. I papa, widzowie! Żegnamy w innym odcinku. No teraz się nie żegnam. Skończy się runda. A skończyła się runda? No skończyła. Nie, jeszcze się nie skończyła. Skończyła się. Bardzo pięknie. Bardzo pięknie. Was żegnam. Pa, pa.